Cześć kochani, to znowu ja, Redhead. Witam Was bardzo serdecznie, jak zawsze. I dzisiaj zapraszam Was na film, w którym wspólnie poprzymierzamy piżamy z Sinsaya. Jeżeli Was to ciekawi, to oglądajcie dalej, zapraszam Was bardzo serdecznie. Ostatnio zrobiłam remanent w mojej szafie. Okazało się, że dużo piżam jest już za bardzo ściuchranych i nie nadają się do noszenia. I zrobiłam też rekonesans po sklepach internetowych. Zrobiłam remanent i rekonesans. <laughs> R R. W każdym razie zrobiłam rekonesans po sklepach internetowych, sieciówkach internetowych. Gdzie są piżamy, tam byłam ja. I szukałam, i wertowałam. H M, Reserved, House i tak dalej, i tak dalej. Nie będę wymieniała, po prostu gdzie są piżamy, tam byłam ja. Okazało się, że najfajniej wszystko wygląda, piżamy i ogólnie całokształt wygląda w Sinsayu, moi drodzy. Więc zamówiłam kilka piżam, sprawdzimy je i zobaczymy. Za tymi piżamami sinsayowskimi, można tak powiedzieć, chyba tak, przemawiały cztery rzeczy w sumie. Takie główne cztery aspekty były mega ważne i mega super po prostu w Sinsayu. Po pierwsze jakość, a raczej materiały tych piżam. W większości to była bawełna, ewentualnie wiskoza albo połączenie tych dwóch materiałów, więc super sprawa. Po drugie ceny. Naprawdę wydaje mi się, że ceny w Sinsayu i nie tylko ubrań, nie tylko dodatków, ale jak się okazuje też piżam, są naprawdę korzystne i dostępne dla każdego, umówmy się. Piżama bawełniana, która kosztuje trzydzieści czy nawet dwadzieścia złotych, to naprawdę się opłaca. Po trzecie to super fasony. Jaki chcecie, taki tam macie. Czy piżama z długim rękawem i długimi spodniami, czy piżama z długimi spodniami i krótkim rękawem, czy piżama z długim rękawem i krótkimi spodenkami. Naprawdę macie tam do wyboru, do koloru, wszystkie po prostu dostępne kroje, fasony tam są, więc to też jest ogromny plus. I po czwarte, co miało być czwarte? Wzory i kolory. Naprawdę też ja jestem osobą, która co prawda ma trzydzieści lat, ale lubię w piżamie czuć się swojsko, czuć się dobrze, czuć się wygodnie i lubię, jak na tej piżamie jest jakiś fajny nadruk, nawet dziecięcy, młodzieżowy, mi to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, mnie to jara, ja się z tego cieszę i czuję się wtedy jakoś tak też weselej i, i lepiej po prostu. Także super wzory, super nadruki, przezabawne niektóre, fajne napisy, naprawdę super, super sprawa. Także nie chcę przedłużać, żebyście mi tutaj nie zasnęli, chociaż dzisiaj omawiamy piżamy, więc byłoby to nawet wskazane, ale nie, nie, nie zasypiajcie na moim filmie, proszę Was, już się zamykam, już nie gadam dłużej, tylko pokazuję Wam piżamy. I linki do tych piżam znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, także zaczynamy. Nie śpimy.
Jest tutaj ze mną ogromna siata i z tego co pamiętam są tutaj trzy piżamy. Ta siatka nie jest rozpakowana, była też siatka mniejsza, ale ją rozpakowałam. Nie mogłam się już doczekać, nie mogłam y, się doczekać, żeby zobaczyć te piżamy, które tam są. Były w niej dwie piżamy, które już nosiłam, y, które już nawet prałam, także możemy też ocenić. Dzisiaj je też ocenimy, jak one wyglądają po praniu, jak ten materiał wygląda po praniu, bo wiecie jak to jest, jak coś jest bawełniane, to super, ale jakość y, tego materiału może być po prostu średnia. Także zobaczymy, czy po pierwszym praniu z tymi piżamami coś się porobiło nieładnego. O, tak. Także pierwsza piżama z tych, które już nosiłam, zaraz wyląduje na wieszaku i Wam ją pokażę. Pierwsza piżama to piżama z długim rękawem i z długimi spodniami i jest naprawdę super. Jak tylko zobaczyłam ten nadruk, ten, to awokado ćwiczące na hula hop, z hula hop i napis Avocardio, oszalałam. Musiałam tę piżamę mieć. Już wtedy wiedziałam, że po prostu zrobię zamówienie w Sinsayu, a nie w żadnym innym sklepie. Piżama ma nadruk też na rękawach, po tej stronie i po tej stronie. Jest wykonana z bawełny i po pierwszym praniu wygląda super. Materiał nie jest zmechacony, nic się z nią nie stało. Jest naprawdę świetna, w świetnym stanie. Yy, wow, super. Także ta piżama jest yy, super. <laughs> Po praniu i przed praniem też była super. Mam ją w rozmiarze M i ona kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, ale to była naprawdę fajna cena jak na piżamę z długimi spodniami i długim rękawem. Jeżeli ktoś czegoś takiego szuka, to w Sinsayu y, wydaje mi się, że to się opłaca. Jeżeli chodzi o cenę, sześćdziesiąt złotych też jest ok. W H M-ie zdecydowanie więcej za tego typu piżamę z długim, i, z długim rękawem i długimi spodniami zapłacicie. I do tej piżamy były dodane takie oto spodnie z taką fajną gumką w pasie. Tutaj też mamy napisane Avocardio na tej gumie, takiej różowej, i spodnie w kolorze szarym. Co mnie też bardzo zachęciło w tych spodniach, to to, że one mają takie marszczenia przy kostkach, nad kostkami, bo one nie sięgają do kostek, nie są aż takie długie, tak do kostek, nieco przed kostki sięgają i mają takie marszczenia po bokach. Bardzo fajne na nogawkach. One są tylko na dole, żebyście nie myśleli, że one są na całej długości tych spodni. One są z boku, tylko na dole, tuż nad kostkami. Takie właśnie marszczenia są. Także naprawdę bardzo mnie to zachęciło i z tego co widzę, spodnie też y, są fajne. Też nic się z nimi nie stało po praniu, nie są zmechacone. Super, no typowo bawełniane, y, cienkie spodnie długie, także ekstra. Naprawdę to był świetny zakup, świetna piżama. Bardzo się cieszę, że ją zakupiłam, y, także już w nią wskakuję i się Wam pokazuję, także będziecie mogli zobaczyć, jak ona wygląda na sylwetce i, i na mnie po prostu. Także taka piżama, sześć dyszek, rozmiar M. Super.
I mam piżamę na sobie, jest fantastycznie do niej wrócić, słuchajcie, tęskniłam za nią, <laughs> jak była w praniu, naprawdę jest przewygodna, super jest. I tak, jak widzicie, ona jest dosyć obszerna. Ja mam rozmiar M, na co dzień też noszę rozmiar M, jeżeli chodzi o ubrania. Gdyby ktoś nie wiedział, był ciekawy, mam metr siedemdziesiąt, ważę mniej więcej pięćdziesiąt osiem kilo. Czasem mniej, czasem więcej, ale powiedzmy około pięćdziesięciu ośmiu kilogramów ważę. I tutaj w przypadku tej piżamy ten rozmiar jest super. Mówi się, że Sinsay jest sklepem takim typowo młodzieżowym, takim typowym dla nastolatków, dla nastolatek. No moja postura, figura jest raczej no, typowo kobieca po prostu, mało młodzieżowa, nastoletnia, mam kształty i w ogóle wiecie, o co chodzi, no nie chcę się w to zagłębiać, są różne nastolatki i wiem, o co chodzi, ale no ogólnie mam kobiecą figurę, a ta M-ka jest naprawdę obszerna, więc jak na piżamę przystało, jest mega wygodna, jest świetna, po prostu jest godna polecenia. Materiał też oddycha, jest taki przewiewny, chociaż dzisiaj jest bardzo ciepły dzień, ja mogę w niej stać, mogę do Was gadać i czuję się naprawdę w porządku, nie pocę się ani nic z tych rzeczy. Także piżama jest po prostu pierwsza klasa, super nadruk, Avocardio, aż się po prostu chce ćwiczyć. Tutaj widzicie ten pas różowy, też czad. <laughs> Taki sportowy klimat się robi, jak ktoś jest leniem, może się poczuć w końcu tak trochę na sportowo. No i tutaj, jak Wam mówiłam, ten, ten, to, to marszczenie tuż nad kostką też jest bardzo fajne. Także piżamę mogę Wam z czystym sercem polecić, podobnie jak tę drugą, którą zaraz przymierzę, no bo je znam, więc naprawdę są super te piżamki. Polecam. Redhead. I kolejna piżama, która była w paczce, którą rozpakowałam, piżama, którą nosiłam, to piżama w kolorze szarym, ta góra jest w kolorze szarym, długi rękaw, taka bardzo cienka bawełna to jest, bardzo miła w dotyku, bardzo cienka, taka przewiewna, super, idealna na wiosnę. I do niej były, do tej góry były dołączone takie shorty w kolorze bordowym. Bardzo mi się spodobał też nadruk, Maybe next time. To typowa ja, ja jestem takim leniem, zawsze wszystko odkładam na potem, na później, na inny raz, więc może innym razem, dokładnie tak. Mamy tutaj kotka, e, który jest chyba jakimś właśnie sportowcem, woli sobie poleżeć, czy cheerleaderką, bo ma takie pompony. W każdym razie woli sobie poleżeć niż skakać, niż biegać. Cała ja, cała ja. Także piżama jest też w rozmiarze M. Ona była na przecenie. Pamiętam, że ona kosztowała Ym, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, cztery dyszki, ale jak na bawełnę naprawdę spoko, naprawdę spoko. I właśnie do niej były dołączone takie shorty w stylu też sportowym, y, z boku lampas, y, tutaj sznureczek, on nie jest atrapą, to jest faktyczna regulacja tych spodenek, więc super sprawa, można sobie je super regulować. Nie są zbyt krótkie, naprawdę super wygodna piżama. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda jej stan po pierwszym praniu, to na spodenkach nie widzę żadnych skaz, żadnych śladów. Natomiast ta bluzeczka, no może ma jakieś takie lekkie zmechacenia materiału, ale sama nie wiem, czy ona w sumie takich nie miała już. Nie jest to, wiecie, jakieś bardzo rzucające się w oczy. Jak widzicie, ja muszę się tutaj przyglądać. Spoko, naprawdę spoko. Nie ma, nie ma y, jakichś wielkich wad. Czy ja wiem, czy w ogóle są jakieś zmechacenia, no może delikatne. Nieważne, słuchajcie, stan piżamy oceniam na bardzo dobry. Także druga piżama świetna, wskakuję w nią, żebyście mogli zobaczyć, jak ona się prezentuje na sylwetce, ale jest naprawdę bombowa, czuję się w niej super. Ym, taka, wiecie, dla leniucha, ale jest na sportowo, więc też jest taka trochę zabawna dla mnie. Także super. I jak widzicie, jestem w piżamie numer dwa. Jak widzicie, jestem uśmiechnięta, czuję się w niej super. Znowu, podobnie jak w pierwszej piżamie. Jest przewygodna, jest super, czuję się fajnie, czuję się na luzie. Materiał oddycha, materiał jest przewiewny, spodenki króciutkie, ale też nie są zbyt krótkie. Wydaje mi się, że nie odsłaniają, jak ja to nazywam, miejsc newralgicznych yy, za bardzo. Yy, Są idealne jak na yy, spodenki w piżamie, przy piżamie, tak mi się wydaje. Także te dwie piżamy mogę Wam z czystym sumieniem, z czystym serduchem polecić. Jakbyście chcieli kupić jakieś piżamki, to te dwie są super. A na razie się nie mogę doczekać tych pozostałych piżam, których jeszcze nie widziałam. Także przejdźmy do nich, rozpakujmy je razem i sprawdźmy, jak one wyglądają. I teraz otwieram wielką paczkę, w której są trzy piżamy, także dajcie mi chwilę, zaraz kolejna piżama wyląduje na wieszaku. I trzecią piżamą, jaką sobie omówimy, jest piżama, którą bardzo chciałam mieć i już się nie mogłam doczekać, aż rozpakuję tą wielką siatę, żeby móc w tej piżamie sobie śmigać. To jest piżama z krótkim rękawem i z długimi spodniami w takie białe groszki, kropki. Super jest. Tutaj widzę na dole ma takie delikatne, lekkie ściągacze, więc będzie, wydaje mi się, wygodna i będzie, no, nie podciąga, nie będzie się podciągała na, W stronę ud, <laughs> o to mi chodzi. Ta piżama jest w rozmiarze M i jest bombastyczna, jest świetna, jest z dzwoneczkiem, jest z Disneyem, czyli to, co kocham. Ktoś może powiedzieć, matko, baba ma trzydzieści lat, a nosi piżamy z Disneyem. Tak jak powiedziałam na początku, ja się w takich piżamach czuję swojsko, czuję się dobrze, ja się na Disneyu wychowałam i moim zdaniem noszenie takich piżam niczemu nie ujmuje i, i po prostu nie ma wieku, który jest dobry na noszenie jakiejś piżamy, a nie ma wieku, który jest niedobry, nieodpowiedni do noszenia jakiejś piżamy. Ja w tym momencie też mam nie, niewielkie <laughs> dzieci, nieduże dzieci, które lubią wskoczyć czasem do naszego łóżka, do, do łóżka mojego i męża, e, lubią wejść pod kołdrę, lubią sobie z nami spać czasem, lenić się w łóżku, więc gdybym była w seksownej, koronkowej piżamie, czułabym się nieco niezręcznie, a tak to z takimi piżamami, wiecie, ala dresowymi, na luzaka, czuję się naprawdę komfortowo i świetnie, po prostu świetnie, co ja Wam będę mówiła, więc taka piżama, rozmiar M. I ona kosztowała, moi drodzy, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Super, to też jest bawełna. Ten nadruk wydaje mi się być taki solidny, więc on raczej nie będzie, wiecie, schodził po kilku praniach, już go nie będzie. Super sprawa, super piżama, także już w nią wskakuję, sama już się nie mogę doczekać, aż ją przymierzę. Także super, mega urocza, fajna piżamka. I czarna piżama na mnie wskoczyła już i jest przewygodna, tak samo jak te, które znałam. Ta piżama też jest mega wygodna. Tutaj mamy nastroje dzwoneczka. Zastanawiałam się, jaki nastrój dzisiaj jest mój, ewidentnie ten uśmiechnięty dzwoneczek to dzisiaj jestem ja, bo cieszę się z piżam, które zakupiłam, naprawdę są świetne, ekstra. Ta piżamka jest genialna. Emeczka, jak widzicie, znowu jest luz, jest komfort, jest y, oddychający materiał, wszystko, czego potrzeba w piżamie. Spodnie wygodne, nie obciskają w żadnym miejscu, nie uwierają, dopasowują się do naszego ciała, super. Tutaj te wykończenia na gumce też ekstra, nie podnoszą się spodnie. Super, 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 super. Także lecimy do następnej piżamy. Ok, następna piżama, jaką tutaj mamy, to jest piżama z awokado znowu, także już też ląduje na wieszaku, już Wam ją pokazuję. Jest to piżama w kolorze różowym, góra jest w kolorze różowym, cały czas mówię, że cała piżama, a góra tej piżamy jest w kolorze różowym i jest na niej awokado, a raczej są na niej trzy awokado. Let's avo party. No, zróbmy avo party, zróbmy avo przyjęcie.
I się świetnie bawmy. Także też znowu mega dziewczęca, urocza, y, koszulka, taka dosyć obszerna, to też jest chyba rozmiar M, tak, rozmiar M. Od razu Wam powiem, że ta, kosz-, ta koszula, ta, y, piżama kosztowała czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale ja ją chyba kupiłam na jakiejś wyprzedaży. Ona chyba tyle nie kosztowała. Wydaje mi się, że ona była przeceniona chyba z dyszkę, trzydzieści dziewięć złotych kosztowała, jakoś tak. Y, pewna nie jestem, ale wiele z tych piżam było na jakiejś takiej dodatkowej przecenie, także załapałam się na dodatkową promocję. Świetna. I do tego szare, też bawełniane, bo piżama jest też bawełniana. Do tego szare spodnie w serduszka i pamiętam, że te spodnie mają też takie marszczenia nad kostkami, co w przypadku pierwszych spodni też z awokado, z Avocardio. Także super sprawa. E, też będę w tej piżamie na pewno śmigała, no super, naprawdę jest świetna, mega urocza, no japa mi się śmieje do tych piżam, co ja Wam będę mówiła, o to chodzi chyba w piżamach. Mam też oczywiście w swojej kolekcji piżamy właśnie koronkowe, jakieś takie ponętne, na specjalne momenty w życiu i w ogóle jak mi się chce, to taką piżamę zakładam, ale moim zdaniem trzeba też mieć, y, w swojej kolekcji piżamy właśnie takie, takie, że się japa uśmiecha po prostu. Także super. Taka piżama, wskakuję w nią i się Wam pokazuję. I piżama z trzema awokado jest już na mnie i czuję się w niej znowu super, czuję się mega komfortowo, mega wygodnie, świetna jest, super długie spodnie, e, z bawełny, dopasowują się, tutaj znowu mamy ten, e, to marszczenie nad kostką, które jest mega słodkie i też fajne, dodaje takiego uroku i to jest też fajny detal. I jak ją zakładałam, jak zakładałam tę piżamę, to sobie pomyślałam, że w sumie te piżamy, chociaż są skompletowane i to są komplety, to, y, można je między sobą mieszać w sumie. Mogę do tej, y, koszulki założyć krótkie spodenki od, y, piżamy ostatniej, która chyba ma takie duże czarne grochy i kokardkę, y, w tym miejscu, tuż przy pępku. Te spodnie mogę zakładać do piżamy z tym śpiącym kotkiem, y, Maybe next time, wiecie o co chodzi. No można je między sobą mieszać i też jest fajnie, także to też jest duży plus, że te wzory też nie są takie zobowiązujące, że mamy konkretną piżamę i tę piżamę nosimy jako piżamę non-stop cały czas. Możemy trochę, wiecie, pokombinować. Ekstra, <laughs> super sprawa. Ja się cieszę takimi, y, takimi rzeczami, takimi małymi rzeczami. Jak to śpiewała Sylwia Grzyszczak, cieszmy się, ym, z małych rzeczy. Czy małymi rzeczami, cieszmy się z małych rzeczy, z małych rzeczy. No, także ja się cieszę z małych rzeczy i cieszę się, że mogę te piżamy między sobą łączyć i mogę kombinować z nimi, także super. I ostatnia piżama na dzisiaj, już ją wyjmuję z tej paki. Z tego co pamiętam, ona będzie miała krótkie spodenki, ona będzie miała shorty. Już Wam mówię, o, ona była na przecenie, tylko że tutaj mam, ym, cenę podaną w euro.
Hmm, ona kosztowała chyba dwadzieścia pięć złotych, z groszami może. Tak, jakoś tak. Dobra, y, piżama z krótkim rękawem, E równa się M, czyli milk, a sorry, E, czyli energy równa się milk plus coffee. Bardzo pomysłowa rzecz, bardzo super. Ekstra dla wszystkich kawoszy, dla wszystkich ludzi, którzy lubią kawkę. Myślę, że taka piżama to strzał w dziesiątkę. Nawet komuś na prezent można taką piżamę sprezentować i ja bym się mega cieszyła. Także piżamka z fajnym nadrukiem i do tego są shorty, bardzo urocze, różowe, w takie wielkie, duże grochy czarne. Super. O, jeszcze mają taką kokardkę tutaj, widzicie to w pasie. Wow, one tutaj mają gumkę, także się będą dopasowywać. No i mają taką ozdobną kokardkę naszytą. Super sprawa, ekstra, ale urocza, ale urocza piżama. Za dwadzieścia pięć złotych bawełniana krótka piżamka. Super. Czego chcieć więcej, słuchajcie, czego chcieć więcej. Wskakuję w nią i się Wam pokazuję. I odzywam się do Was, będąc w ostatniej piżamie, która jest świetna. Ja nie chcę się powtarzać, nie chcę ciągle mówić tego samego. Ta piżama jest rewelacyjna, tak jak poprzednie. Jest to rozmiar M, który faktycznie jest rozmiarem M, jest, y, luźny, oversize'owa ta góra, shorty krótkie, ale nie za krótkie, nie odsłaniają nam pośladków. No super, po prostu super. Jeszcze ta kokardka taka urokliwa i ekstraśna. <laughs> Genialna piżama, naprawdę te piżamy są warte ceny, warto je kupić, niczym nie odbiegają od piżam, nie wiem, z H M u, które są dużo droższe, czy jeszcze w ogóle z sieciówek takich typowo bieliźnianych, piżamowych, typu Intimissimi, Etam. Naprawdę niczym nie odbiegają. Bawełniane piżamki w niskich cenach. To, co tygrysy lubią najbardziej, co Redhead lubi najbardziej. Warto też czasem sobie odświeżyć swoje piżamy, pozbyć się tych, które się już nie nadają za bardzo do noszenia i kupić sobie nawet za niewielkie pieniądze tego typu piżamy i po prostu czuć się świetnie, rewelacyjnie, nawet śpiąc. Także ja chyba już idę spać, słuchajcie.
I moje słoneczka, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że nie posnęliście, mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak było, to zostawcie kciuka w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału i oczywiście zostawcie komentarz po sobie. Dajcie znać w komentarzu, czy też lubicie czasem założyć taką piżamę, czy czasem macie taki nastrój na piżamę, taką młodzieżową, dziecinną, z jakimś disneyowskim nadrukiem albo jakimś po prostu zabawnym nadrukiem. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie, na Wasze spostrzeżenia, a ja się żegnam. Ślę buziaczki i do następnego filmu. Pa, pa!